Wakacje i ferie zimowe w szkołach Egurrola Dance Studio to wyjątkowy czas pełen tańca i świetnej zabawy. Wszystkie dzieci w wieku od sześciu do dwunastu lat zapraszamy na nasze roztańczone półkolonie. Każdy turnus to kilka dni wypełnionych masą atrakcji, dzięki którym dzieci nie zaznają nudy, a do domu wrócą z szerokimi uśmiechami. Jest to także ogromna wygoda dla rodziców, którzy mogą być pewni, że ich dzieci spędzają czas w aktywny, ciekawy i przede wszystkim bezpieczny sposób pod okiem wykwalifikowanej kadry. Główną atrakcją naszych półkolonii jest oczywiście taniec. Podczas codziennych zajęć dzieci rozwijają swoje umiejętności i poznają choreografię, którą mają okazję zaprezentować przed rodzicami w specjalnym pokazie pod koniec każdego turnusu. Ponadto na naszych uczestników czeka mnóstwo innych atrakcji, takich jak wycieczki, warsztaty kreatywne, gry i zabawy integracyjne. Dzieci rozwijają nowe przyjaźnie i gromadzą wspomnienia na lata. Nasze roztańczone półkolonie to niezapomniana przygoda. Zapraszamy!